Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj będę robić karpika, rozmroziłam.
Nowość.
<laughs> Mam jeszcze jedną paczkę, mało w tym roku zamroziłam, bo jakoś nie miałam, słuchajcie, szczęścia do promocji. Nie miałam szczęścia do promocji. A, coś miałam mówić. Dziękuję Wam za komentarze, jakie tam ja mam piękne nóżki. Wiecie, co to było? 2019 rok.
Mhm. Obydwie.
No obydwie. <laughs> To było przed tym, jak zachorowałam na cukrzycę typu pierwszego. Także ja całe życie byłam bardzo szczupła. Dopiero jak zachorowałam po braniu non-stop, bo biorę insulinę. Insulina jest hormonem. A ja biorę je 6 razy dziennie, kuję się zaszczykami. I od tamtej pory właśnie, no przytyłam i wcale nie jem inaczej niż jadłam. Wiem, powiecie, że tyle ciast. Naprawdę, ja z każdego ciasta jem, które robię, to jem kawałeczek taki 5 na 5 centymetrów. To jest wszystko, co ja jem z ciasta. Czekaj, bo moja cytryna trochę taka jest,
Trochę jakaś wyschnięta.
trochę się sfatygowała, ale nie jest zepsuta, więc ją wycisnę.
<clears throat>
O, i będzie do rybki.
A może tą cytrynkę wyciśniemy?
No, a dzisiaj ten, także no, cały czas, co nie? Nawet jak żeśmy się poznali, ja zawsze byłam szczuplutka. Zawsze. A po prostu jak zachorowałam, no i byłam u pani doktor, przecież diabetolog się tutaj, ona mówi, pani Beato, ale przy braniu insuliny, a pani bierze jej dość dużo, tak? No bo moja trzustka nie produkuje w ogóle insuliny. Mówi, po prostu się tuje, nawet, no nie będę wam pokazywać, insulinę długo działającą daję sobie tutaj, to jakie mam tutaj?
No.
Takie zgrubienia od insuliny.
<clears throat>
Jest to hormon, który właśnie sprzyja tyciu. I nic nie można na to poradzić. Tak samo jak są osoby chore na tarczycę, które też nie mogą schudnąć. Dlaczego? Bo to też jest choroba autoimmunologiczna.
Mhm.
No i też, tylko już teraz nie pamiętam, czy nadczynność, czy niedoczynność tarczycy też powoduje, że jest bardzo ciężko schudnąć, wręcz czasami jest to niemożliwe.
A dzisiaj oglądałaś program pani doktor weterynarii, nie?
Tak, tak, a...
Jak mówiła o starych pieskach.
I tutaj pokażę Wam się, jak to się nazywa, damy Wam nazwę tego kanału, gdzie prowadzi pani weterynarz.
Mhm.
Właśnie ona mówi o zwierzętach, o kotkach, o pieskach i naprawdę, ale to jest pani doktor weterynarii, nie, to nie jest jakiś pseudolekarz.
I wypowiada się na ten temat to, co wie. I tam właśnie jeden o starzeniu się piesków pisało, że jeżeli piesek już jest starawy, tak jak nasza, ona nie dowidzi, ona nie dosłyszy, ona ma połowę zębów wyrwanych, bo się po prostu już rozklekotały ze starości, tak? Jest głucha. Także i tam pani weterynarz mówi, że jeżeli sprawia jej przyjemność jedzenie, to dlaczego my mamy jej głodzić i jej nie dawać? Jest przy kości, oczywiście. I my też nie staramy się nie przesadzać aż z tym jedzeniem. No ale jak ona chce, no to o, już się kaszelek, bo się już zadławiła śliną.
No, kaszelek. <clears throat> Tej pan. <clears throat>
O. Tutaj dałam zwykłe masło, chociaż wiem, bo masło się pali w takiej temperaturze, jak nastawię ten. Można dać masło klarowane.
Mhm.
Ja dam takie, nam to nie przeszkadza. Troszkę.
I pani weterynarz ma chyba psa i kota, nie?
Ona ma Artek, psa i kota? Ona ma kilka psów i kotów. I zazwyczaj bierze wszystkie ze schroniska, te starsze. No, także...
A kot ile ma lat?
Jej jeden kot? 22?
21.
21. No. I ona też właśnie mówiła tą przyprawę. Ja bardzo lubię tą właśnie o smaku takim cytrynowym. Czekaj, 2, 3. Właśnie miałam dużo zapytań, czy karpia można zrobić też tak, jak robiłam w Cosori, w piekarniku. Dzisiaj robię w piekarniku, także Wam pokażę, jak wyszedł, co nie? Dodamy jeszcze soli, no bo rybka lubi sól i ja dodam jeszcze troszkę pieprzu, ale może dzisiaj dodam trochę ziołowego. Zawsze musi być coś innego. Czekaj, nie, bo tutaj to za mało leci. No i zgadzam się z tą panią doktor, patrzę za tego, żeby właśnie pieskom, jeżeli już są starsze, naprawdę nie żałować. No co jej jeszcze, ile jej tego życia zostało? Co nie, Majunia? Jeszcze będę cię głodzić na starość. Tam pani doktor ma fajne, fajnie opowiada, kiedy pieska na przykład uśpić, jak już jest stary. Opowiada o różnych chorobach psich i powiem wam, że o ludzkich też. Takie naczynie żaroodporne. I ja teraz nastawiłam piekarnik sobie z termoobiegiem na 150 stopni, ale nie będę piekła w 150. Będę piekła w większej temperaturze, ale nie chcę wsadzać, bo ja się zawsze boję, że to mi po prostu pęknie.
Mhm.
Karp był rozmrożony, on jest zimny. I boję się, że po prostu jak, wiesz, dam zimnego karpia, będzie szok termiczny i mi pęknie. Tak, kochana, tak.
Może dzisiaj zobaczycie. Także dam wam link, naprawdę polecam ten kanał. Ja mało kanałów polecam w ogóle, ale ten jest naprawdę fajny.
No, dzisiaj macie gotowanie na tym kanale.
<laughs> Tak, dzisiaj będę po prostu... Czemu tu daję? Bo ja już sprawdziłam, jak nie dacie na posmarowany tłuszczem, to wam się karp przyklei. O. Wzięłam duży i pokażę wam, jak wyjdzie. Dobra, następny. To musi mi się tutaj zmieścić wszystko. Także ci, co mają psa i kota, naprawdę polecam pani doktor kanał. Lubię ten kanał, a przede wszystkim dlatego, że pani doktor jest okropną miłośniczką zwierząt. I to każdych zwierząt. Pani doktor jest wegetarianką, ale znaczy nie za bardzo się znam na tych odmianach różnych, ale ona je jajka kurze. Wegetarianką tylko tyle, że je jajka kurze, ja się tam na tym nie znam. No i oczywiście namawia wszystkich, żeby nie jeść zwierząt. No mnie nie namówi, bo lubię i nic na to nie mogę poradzić. Jak to się nazywa? Bo jeszcze tak, nie mogę jeść cukru, tak? To jeszcze mam nie jeść zwierząt, to już w ogóle chyba już nic nie będę mogła jeść.
Mięsa, nie zwierząt.
No, ale mięso to zwierzęta.
<clears throat> No, wcześniej tak.
Więc dojdzie na to, że ja już w ogóle nic nie mogę jeść, tak? Będę mówił, nie, wszystkiego sobie nie odmówię. I coś miałam jeszcze, patrz, mówić. Patrz, no zapomniałam. A, ale jeżeli ten, powiem wam, że ja bardzo podziwiam ludzi, którzy właśnie są
Nami.
wegetarianami. Tak, bardzo, naprawdę bardzo. Bo sama też bym... Ja wiem dobrze chyba, jakie to jest ciężkie, tak mi się zdaje, nie wiem zresztą. W ogóle chyba jak ciężkie jest nawet robić jedzenie takie. Tak? No nie wiem, no. Jak ktoś je, to jak ktoś jest na naszym kanale wegetarianinem, to niech powie, czy to jest łatwo, czy to jest trudno.
No.
I czy przeszedł jak był mały, czy jak był starszy, czy i dlaczego może zrezygnował z jedzenia mięsa? Czy to było ze względów zdrowotnych, czy może tylko dla, tak jakby, nie wiem, dla idei, tak? Czy jak? Dlatego, że no nie chce jeść. I teraz patrzcie, 150 stopni. Tak. Wstawię. O. I teraz dopiero podniosę temperaturę. Majcia, uważaj.
Tak. I teraz podnoszę temperaturę do 190. Start. I tu mi tylko zostaje 40 stopni, tak? A tak nie chciałabym, żeby ono się... Bo chcę, żeby... Najlepiej, żeby karp się zamknął od razu, żeby... Chociaż karp jest rybą tą tłustą, więc nie powinien wyjść suchy. Tak, kochana, tak. Zostało nam jeszcze troszkę tego cytrynki, to akurat będzie do polania karpia. No. I wyciągamy karpika. Powiem wam, że był 40 minut, więc jednak dłużej niż w Cosori. Dobra, czekaj, uważaj, żeby...
Nie wyleciał.
Tak, bo ja zawsze się boję, bo to trzeba delikatnie, bo to jest jednak szklane. Poparzyć zawsze się można. O. I później zwiększyłam, tak jak mówiłam, do 190 stopni i 40 minut. Bardzo ładnie pachnie. No i widać, że jest usmażony. Co nie? Ja lubię ten karpia sobie maczać w tym sosiku, co tutaj jest, bo to jest to masełko z przyprawami. I jeszcze od razu, także można, w piekarniku też można zrobić. No także naprawdę, ale jak ładnie pachnie, nie mogę wam przekazać zapachu, ale tak troszeczkę tak o.
Mhm.
Czujecie? Czujecie? Czy nie? A się właśnie zastanawiam, a wegetarianie jedzą ryby?
Ja nie wiem.
Czy ryb też nie jedzą? Coś mnie dzisiaj taka wzięło na myślenie właśnie, co to jest wegetarianizm, a co się je, a czego się nie je. Ale myślę, że chyba raczej nie przejdę, nie? Bo ja lubię mięsko i nic na to nie poradzę. I chcieliśmy wam polecić tą karmę, co ostatnio kupiliśmy. A ona jest kupiona w Netto, tak?
Tak.
W Netto. Majcia bardzo ją lubi i my będziemy ją teraz też kupować. I przez to, że ona tak chętnie ją zjadła, zaczęliśmy czytać, co tutaj jest. I okazuje się, że jest tu bardzo dużo witamin, 90% mięsa.
Mhm.
Także nawet skład, co nie? Bo ty czytałeś, jest skład nawet bardzo...
No nie jest zły. No.
Tak, nie jest zły. I ona ją zjada. I ona kosztowała 7 zł, tak?
No, 7 zł i polska karma.
Tak. I bez dodatku cukru.
No.
Także no naprawdę jest fajna i na pewno tą w Netto będziemy też
Patrz, ile witamin.
tego, tu jest jeszcze pod spodem, pisze cynk.
Mhm.
Także na pewno jeszcze tą kupimy, bo i nawet jak rozpakowałam, to ona bardzo fajnie wyglądała. Także tą na pewno jeszcze karmę kupimy dla Majuni.
I jej bardzo smakuje, no.
Tak, tak. O, Majcia, patrzcie, nie przyszła. Śpi, dostała karmę i poszła się położyć spać. No, też kilka osób pytało się, co z tym grzybem za szafą. Słuchajcie, my na razie nie stosujemy coś takiego, ale tu pisze, że niestety to trzeba porządnie wietrzyć. No nie będziemy teraz wietrzyć, bo jest zimno i wiecie co na razie robimy? Po prostu przecieramy codziennie praktycznie ścianę octem.
Mhm.
Wodą z octem. Bo to po prostu no nas nie tego, nie, jak to się nazywa? No to można wywietrzyć, tak? To nas nie zabije. I też tak właśnie myślałam, taki specjalny kupię teraz psikanie, bo tam jest taka szczelina, tam jest ciężko się dostać. A mam jeszcze ten ocet taki, ten koncentrat. 14%, on jest ten silniejszy.
Mhm.
Słuchajcie, i ja tak myślę, że kupimy takie do psikania z takim wystającym, jak coś takiego jak mają ci działkowcy, jak mamy, co nie? Do psikania drzewek. I to by się tam zmieściło i będziemy psikać co drugi dzień takim octem 14%, aż przyjdzie kwiecień, tak?
Mhm.
Maj, kiedy będzie można po prostu tam porządnie wypryskać i otworzyć okno. Żeby, bo nie chcę, bo słuchajcie, to mi będzie źle działać na drogi oddechowe taki preparat, ale co dopiero jeszcze przecież my mamy psa i kota, tak? Gdzie one węch mają jeszcze lepszy niż my, więc nie chcemy po prostu, żebyśmy się my potruli i żeby się nasze zwierzaki potruły. I na jeszcze jeden komentarz odpowiem, bo któraś z Was się pytała, czy chodziłam do szkoły, do Nowej Soli, tam do spożywczaka. Ja, słuchajcie, chodziłam do Nowej Soli jakieś chyba 3 miesiące do tego spożywczaka, ale to nie dlatego, po prostu szkoła w Żaganiu wysłała pewną grupę uczni do szkoły właśnie do spożywczaka w Nowej Soli, ponieważ tam, ja wiecie, z wykształcenia jestem piekarzem, tu się uczyłam w Żaganiu na piecach takich opalanych węglem, gdzie się szuflowało węgiel do pieca, oczywiście ja tego nie robiłam. I były dwie komory takie do pieczenia chleba. A w Nowej Soli ja się uczyłam na piecach przelotowych. To znaczy już opalanych prądem czy gazem. I one miały 14 czy tam 18 metrów długości, takie piece, pieczywo w jednej stronie wchodziło, a z drugiej strony wychodziło już upieczone. I tam właśnie uczyłam się na takich piecach. Dlatego dla mnie pieczenie To jest po prostu nic. I jeżeli ktoś mi mówi, że do chleba dodaje się cukier, to nigdy z pieczeniem nie miał nic wspólnego. Do chleba nie dodaje się cukru. Mąka, zakwas, ewentualnie zwykłe drożdże piekarnicze i woda. Sól. Koniec. To jest normalny chleb. Im mniejszy ma skład tym lepiej. Mąka zawiera tyle w sobie cukru, że wystarczy, żeby ruszyć drożdże. Nie trzeba żadnego cukru. Także to by było na tyle. Musimy kiedyś chyba więcej trochę o chlebie porozmawiać.
Mhm.
No. Także tak.
Także będziemy się z wami żegnać.
Żegnamy się i myślę, że wiecie co, że zrobimy jakiś taki odcinek, gdzie będę odpowiadać tylko na wasze pytania. Pospisuję sobie pod wszystkimi odcinkami i poodpowiadam na wasze pytania.
Mhm. Żegnamy się z wami.
Tak, żegnamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.